Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj niestety na wejściu niewesoła informacja, bo te brzydkie kurczątko padło, niestety. No tak sprawdziłem, co mu było. Jak już padł, to można było dokładniej zobaczyć i niestety on miał jakiś problem w środku. Tam niepowykształcany był do końca w ogóle. Tak mi się wydaje, że kości miał z jednej strony bardziej rozbudowane, z drugiej był w ogóle cały miękki. No, coś tam było nie tak, no nie, nie rozwinął się ten pisklak jak, tak jak trzeba w jajku, no i niestety zakończył swój żywot. No i też nasunęła mi się taka refleksja, czy to nie było głupie go tyle czasu trzymać, bo jednak mordował się tam ze trzy dni. A tak jak patrzyłem po różnych tam grupach, forach osób, które tą inkubacją zajmują się od lat, to większość osób poleca takiego pisklaka, no niestety brutalnie to zabrzmi, ale dobić, żeby się nie męczył, bo szanse są znikome na przeżycie. Chociaż z drugiej strony u mnie trzy pisklaki miały problem z wykluciem się. No i dwa z nich żyją, mają się dobrze, nawet nie wiem, które to są, bo już są takie same jak reszta. Ten jeden, co na początku kulał, jeszcze jeden taki cały oblepiony się urodził. Trochę udało się go odmoczyć i teraz nie ma śladu, normalnie się rozwija. No a temu jednemu się niestety udało. No co zrobić? Tak bywa, on od początku miał marne szanse. Ale myślę, że on był na tyle źle rozwinięty, tam z wnętrznościami coś miał, no na to wszystko wskazuje. Jak go, że tak powiem, przebadałem, mimo że specjalistą nie jestem, no ale to widać, tą budowę miał no nie taką jak trzeba, zdeformowany mocno był, w kostnie nawet. To czego bym nie zrobił, tam zastosowałem wasze rady i cukru dostał do wody, do drugiej wody witamin, ale czego byśmy nie zrobili, to
I tak by nic nie dało i tak. Próbowałeś.
no i trudno. Chociaż łobuzy mają się bardzo dobrze, ale nie zapeszam. Energii to one mają. Nie skacz, nie skacz. Już się oduczyły skakania na mnie. Taki plus. Przynajmniej z grubsza, bo czasem im się zapomni. No ale to raczej rzadko. Dzisiaj będzie taki gniot po zmroku, bo dopiero do domu wróciłem. Co zrobić? Trzeba pracować. No a że chcę, żeby te gnioty na razie były codziennie, ile mi się uda, to tak będę wrzucał. Tam się w komentarzach pytacie, co się zmieniło. No śpię jeszcze mniej, tak w skrócie <laughs> mówiąc, żeby zrobić gnioty i je poskładać i wrzucić. No to tyle się u mnie zmieniło. Krótsze spanie, a więcej roboty. Nie, Edek? Edek! Co ty tam znalazłeś?
Kurczę, można go wołać po imieniu, to reaguje, ale przybiega to na gwiżdżenie. <laughs> Sprzątnąłem tym kurczakom, bo jednak przez dwanaście godzin to potrafią one narobić. Teraz cyk, wyskakujemy z garnka. Rosną elegancko, już widać nawet piórka u niektórych. Teraz one mają te poidło, bo wszystkie inne to przewracały, a z tego piją. I takie korytko mają. O! Już wszystko w porządku. Widoku. O, takie korytko. Zdaję egzamin, bo aż tak nie rozsypują. Miały to cały czas, włożyłem z powrotem, to wszystkie piją. Zawsze to coś nowego. Włączamy lampę do grzania. No i teraz większe wyzwanie, bo w końcu tym trzeba trociny wymienić. Wodę to zdecydowanie, bo na razie taki patent zrobiłem. Aż tak nie wylewają, ale znowu zabrudzają. Się pomyśli, im szybciej się złączy razem, tym będzie lepiej. Na czas czyszczenia tam przełożę je tutaj i zobaczymy, czy coś się dzieje. Ja jestem obok, jakby się dziobały bardzo, to je zaraz zabiorę. Zobaczymy. To wypatrzcie, czy się dziobią, a ja sprzątam. Jakby się dziobały, to mnie wołajcie, nie? Powiem wam, że to tak dobrze wygląda póki co, że na razie nie będę ich rozdzielał. Popilnuję jeszcze z godzinkę, dwie, czy nic się tutaj nie wyprawia. Tu im trochę nasypałem na ziemi karmy, żeby miały zajęcie, bo i tak te zaraz trzeba wymienić. Te papierowe, a jutro mi przyjdą takie podkłady dla psów do sikania. Podobno dobrze się sprawdzają, gdzieś też dostałem taką radę. Jak widać to tak w swoim towarzystwie, ale jak chcą, to się mogą ogrzać przy lampie. Bo tak widziałem, że jak wróciłem z roboty, to trochę zimno im było, bo w domu tam tak osiemnaście dziewiętnaście stopni, teraz napaliłem, tu już się robi cieplej. Zobaczymy. Dam im szansę na jeden ten odchowalnik, na jeden karton, to by było dla mnie łatwiej. O takim urządziłem. Ten to już tu się wdrapuje.
Jak widać, starszaki bardziej trzymają się tej strony, młodsze tej, ale też podejdą pod lampę się ogrzać. Trochę się tam przepychają, to rozepchną te młode. Ale nie zauważyłem, żeby się dziobały, żeby coś było nie tak. Nawet jak dziobną, to te młode, te starsze bardziej. W kupie siła jednak. No jeszcze je tu popilnuję, na razie dobrze to wygląda. Perełka, co nie przypomina, że już czas ci to ściągnąć? Ja wiem, że ty się chcesz bawić. Oj, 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 oj. No. Czekaj, Perełka, wyjdź z tego. Puść. Patrzcie, nie wygląda to źle. Nie ma tu żadnych śladów. Tam krwi czy czegoś. Bardzo dobrze. A pokaż brzuszek. Nie ma prawie że śladu. Elegancko. Trochę umorusane, ale to chyba jakiś środek tam. No dobrze, dobrze, nawet szwów nie widać. Minęła z godzinka, jak tutaj siedzą już razem. Ten tutaj ma bocianie gniazdo. I muszę wam powiedzieć, że integracja przebiega nadzwyczaj pomyślnie. Myślałem, że będzie dużo gorzej. A one się zachowują, jakby tam były jedną ekipą od początku. Zero jakiejś wrogości. Widzicie, tutaj pod lampą, może zgaszę na chwilę te grzanie, to będzie lepiej widać. Się przytulają do siebie, wzajemnie ogrzewają. Te duże to pewnie jeszcze ogrzeją te mniejsze. Te małe już trochę podrosły, także się nie boję, że te nadepną czy coś. Nawet jedzą razem, piją razem, nie ma żadnych problemów. Ja jeszcze tutaj pomonitoruję sytuację, ale wygląda to dobrze. Gorzej wyglądają te ręczniki papierowe, bo widzicie, ile temu ja je zmieniłem. Z godzinę, półtora temu. No z półtora, a już są pozabrudzane. Jutro będzie misja, żeby coś z tym zrobić. Przyjdą mi te podkłady i na to może dam nie trocinę, tylko słomę, bo czytałem, że póki są takie małe, to lepiej trocin nie dawać, bo one lubią je dziobać, może im tam się powbijać tym małym pisklakom. Jak ktoś się zna, to niech da znać w komentarzu i może trochę słomy na to pościelę, albo zobaczymy jak, jak to będzie z tymi chłonnymi matami. No na pewno będzie lepiej niż teraz, bo teraz to jest tak, tak średnio, ale jeszcze tą noc damy radę. Perełka, pokaż brzucho, bo już sobie je wyczyściła. Pokaż, pokaż. O, widzicie? Nie wygląda źle, naprawdę. Tutaj tylko pętelka wystaje, czyściutko, ładnie zszyte. Nie będzie śladu, perełka.
I na zakończenie dzisiejszego i dnia, i gniota dostaną jajeczko. Zobaczymy, czy się o niego nie pozabijają, czy te starsze dadzą dojść tym nowym. Jak widać, szał jest duży. Nawet bardzo duży. Chyba jeszcze im dołożę, bo widać, że smakuje. Smakuje fest. Aż się o perełka zaciekawiła. No, widać, że gotowane jajko to coś, czego im potrzeba. Chyba trzeba będzie im dołożyć. Ale to już poza nagraniem im podokładam. I taki dzisiaj dzień. Złe wieści takie, wiadomo, że ten maluch padł. Dobre takie, że cała reszta żyje i się dobrze rozwija, że udało jej się złączyć. A co najważniejsze, że jak się zdjęło opatrunek perełce, to wszystko z nią w porządku, ładnie się goi. Naprawdę, ani plamki na tym bandażu nie ma. Luks ten weterynarz zrobił. Jestem z tego zadowolony. No nic, nie przedłużam. Jutro będziemy kombinować, jak tutaj zrobić z podłożem. A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.